Hejka, z tej strony Shori, witam Was w kolejnym shoppingu na moim kanale. Dzisiaj będziemy otwierać dosyć ciekawą paczkę, ponieważ um, kupiłam ją z ogłoszenia na O L X za całe dwa złote plus złotówkę wysyłki, więc w sumie wyniosło mnie to aż trzy złote. I zobaczmy, co ciekawego kryje się w środku. I jak zwykle nie powinno Was dziwić, że ta paczka <laughs> nie mieści mi się w kadrze.
Okay, let's go.
Szczerze nie spodziewałam się, że będzie aż tak spore, jak za taką cenę, ale ogólnie jest to wszystko bardzo fajnie zapakowane. Jak widzicie, mamy tutaj właśnie worek z naszą zawartością, dlatego w kolejnych klipach a, zobaczycie, co takiego właśnie znajduje się w środku. Więc pierwszą figurką jest,
Disgusting!
jest paskudna Zoe Trent. Jest to zabawka mechaniczna, jak widzicie, jedna z tych na magnes. Dobra, dość maltretowania tej figurki. Prezentuje się tak, no jest ona brzydka i niepotrzebna ich kolekcji. To jest, jak widzicie, figurka z G cztery, ma znaczek do aplikacji. Prezentuje się tak i niestety
Urywa głowę mi, kiedy skaczemy na ludzi. Łap mnie, kurwa!
jest to jedna z tych figurek, które niestety mogą zostać pozbawione głowy. A kolejną figurką jest taki oto mały piesek, jest nawet okej. I tak, coś, co Was mogło zmylić na początku, czyli fake short hair. Jak widzicie, jest on zdewastowany i ma sklejoną głowę, ale stwierdziłam, że może coś uda się z tym zrobić. I tu się odzywa Shori z przyszłości. Nie dało się nic z tym zrobić. Um, jak widzicie, <laughs> wygląda to okropnie. Um, ale co zrobić? Więc tak oto prezentowały się wszystkie rzeczy z tej oto paczki. W sumie to by było na tyle w tym shoppingu. Napiszcie w komentarzach, czy sami byście kupili taką paczkę i czy się opłacało.
Dziękuję. Do widzenia.
Sayonara. Do widzenia.